Poczęty miał dzisiaj w ogóle przyjść, ale napisał mi, że ma mnie w dupie i nie przyjdzie, więc powiedział, że wiesz co, Krzysiek, miałem przyjść, ale jednak planszówki.
Ja mam cię w dupie, mimo tego tu jestem. <laughs>
O. Oni nawet nie wiedzieli, gdzie nas mają i tak przyszli.
Nie wiedzieliśmy, że będą planszówki.
<laughs>
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Jak ci się podobają hiszpańskie lalki w Bydgoszczy?
Bardzo fajnie. Jest to tak zwane El okno życia. Muszę zobaczyć. Powiedziałem to z francuskim akcentem.
La okno życia.
La okno życia. Jest to.
La okno, la vida okno.
Tak, są hiszpańskie, bo każdy z nich wygląda jak stratowany przez byka na korridzie.
Jezus Maria, co to jest za sklep? Czemu to są hiszpańskie lalki?
Czemu są bokiem?
Ta lalka ma smoczek. <laughs> Ja myślałem, że to są kajdanki.
Ta to w ogóle pozuje.
Zobacz.
Ta prowokuje strojem. No.
Pompy ciepła zaraz obok. Tu też mieliśmy miejsce, patrz. Ej, a gdzie jest ta pizzeria? No tu jest naprawdę? Bo ona powinna być tutaj chyba gdzieś już.
Tak, poczekaj.
Czyli przyjechaliśmy do pizzerii, której normalnie nie ma.
Czekaj. Tu na dole, no.
A tam jest.
Tak.
Idziemy do pizzerii Roma. Po występie w knajpie Zagadka.
P D G.
Jest w ogóle ciekawą rzeczą, że na występ mój z Krzyśkiem Kaszparkiem, Kaszparkiem, <laughs> tak jeszcze chyba nie, nie przekręcali twojego nazwiska.
Tak. Nie, nie.
Przyszły dwie osoby, co były na występie Michała Lei również. Na szczęście przyszły na tyle późno, że nie usłyszały drugi raz tego samego, co gadam, tylko nowe rzeczy, cośmy tam gadali z Krzyśkiem, bośmy się produkowali w formacie ala Litości. Zapraszamy wstępnie na naszą trasę, co będziemy, nie?
Tak, w wakacje, lipiec, sierpień.
Litości będziemy sobie jeździć w miastach jakichś tam różnych większych, mniejszych prawdopodobnie, więc obczajcie. Z Kasparkiem Krzysztofem idziemy do pizzerii Roma się nawpierdalać, bo nam się należy. Graliśmy dla osiemnastu osób w Bydgoszczy i było super.
Tak było.
Czy jesteście gotowi na niesamowitą towarzyską rozmowę z dwójką wspaniałych komików, którzy zabawiali was przez ostatnie sześćdziesiąt minut?
Ja mam wrażenie, że ktoś tam jest.
Że gdzie?
Gdzie ktoś jest?
Jak gadasz do światła.
Że tam, a dobra.
A, Jezu, tak, tak.
<laughs> Tak, tak, tak.
No jest to w ogóle jest to ciekawe, ciekawego typu oświetlenie sceniczne, tak zwane chujowe.
Tak. W przeciwieństwie do innych warunków w tym lokalu, które są doskonałe.
I co wam powiem, no. Haha, ale powiem wam, e, powiem wam tak szczerze, że chciałem wam ba- bardzo podziękować ze swojej strony, ponieważ e, byłem niesamowicie zaskoczony, jak dobrze się dla was występowało mimo <laughs> warunków panujących tutaj e, dookoła, także e, chciałem wam dać e, wielkie brawa.
Więc wspaniale, bardzo fajnie.
Jestem ciekaw, czy jak stoję tak, to kamera, która tam jest, zbiera idealnie filar i po prostu <laughs> będzie tylko samo moje audio. A nie, tu jest kamera.
E, słuchaj, Krzysiek, pomyśla, pomyślałem o tym i przystawiłem ją tam, więc będzie widać bok twojej twarzy, a nie będzie widać mnie.
Dobra, okej. Okej. To teraz cię... To teraz cię zasłaniałem po prostu, tak.
No tak, ale to nie ma wielkiego znaczenia. E, prawda.
Dobra. Zast...
Najważniejszy jest twój głos.
O, dziękuję. Zastanawiam się, ile osób zostało w ogóle, bo tutaj chyba dwójka uciekła, tak?
Możesz zrobić kolejny odlicz. <laughs> Więc wiesz, najbardziej...
W sensie uciekli wszyscy ci, którzy wystraszyli się, że po przerwie sprawdzimy bilety na pewno.
O, na pewno, na pewno tak.
Tak, tak. Tam widziałem, że tam siedział chyba taki samotny koleś i sobie poszedł, nie? On zaśmiał się tylko raz, jak powiedziałeś, że konkubent bije ludzi. To <laughs> pamiętam.
Ale ja słyszałem to. W sensie tak, to był w ogóle bardzo dziwnego typu śmiech.
Tak, tak, tak.
Może po prostu przypomniał sobie, że musi coś zrobić, nie wiadomo.
<laughs> Nie, to są naprawdę, jak ja miałem jeszcze jakieś takie krawędziowe żarty, nie? I tam to jest takie bardzo niepokojące pokrewieństwo dusz.
Jezu.
Kiedyś miałem bit o tym, gdzie tam po prostu krzyczałem, zalegalizujcie kazirodztwo. I serio, i koleś jeden wstał i...
Ale ja mam takie, ja, ja miałem dwie takie rzeczy, na których mi się to seryjnie zdarzało. E, jeden e, to był beat jakiś e, traktujący, traktujący o problemie homoseksualizmu, a drugi o Auschwitz. I ludzie często właśnie się pojawiały brawa czy reakcje w złych momentach. A raz występowałem w Mielcu, wspaniałe miejsce. E, I po tym właśnie e, gość, wiesz, e, usłyszał ten beat, beat, który zahaczał o Auschwitz i podszedł do mnie, ale z tymi Żydami to trzeba zrobić porządek. Ja jeszcze ja pierdolę. <laughs> Chciałem mu odpowiedzieć, ale bałem się, że on ze mną zrobi porządek, jak, jak zacznę mu tłumaczyć, dlaczego źle to zrozumiał.
To, to miałem troszkę mniejszego kalibru historię, bo jak gadam o tych milfach, to miałem jeden występ w Krakowie, gdzie po wszystkim podszedł do mnie koleś i pokazuje na telefonie zdjęcie, no takiej babki tak z pięćdziesiąt plus. I tak patrzę i mówię, no co on mówi? Rucham ją. <laughs>
A myślałem, że to zmierza do tego, że chciał cię zeswatać ze swoją matką.
Nie, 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 to była może jego, nie mam pojęcia.
<laughs> Czy ktoś z was kojarzy może taki format, który my robimy na YouTubie i nazywa się Litości? A gdybyś miał powiedzieć, skąd pomysł na tą fryzurę dzisiejszą?
Hmm? Czapka. Rzecz, która mnie inspiruje. Czapka.
<laughs> Mnie inspiruje do moich fryzur przede wszystkim łysienie.
O, to moją cenną inspiracją, jeśli chodzi o jak układać włosy, to Alan Pakosz. Zawsze robię wtedy w ten sposób.
Alan ma te takie y, zakola swoje bardzo z klasą. Wysokie czoło, ale takie fajne, stylowe, nie?
Tak, tak. Bo jak weźmiesz ten Google do rozpoznawania obiektów i weźmiesz głowę Alana, to wy, wy, wyrzuca wynik Rondo Mogilski.
Naprawdę?
Mhm.
Jej, czyli lokalny patriota, rondo we mnie na pewno.
No.
To był taki sparafrazowany cytat z pięć dwa Dębiec. A fajnie, że ja mówię, a ty okazujesz na twarzy bardzo duży brak zainteresowania.
Nie, mów, uwielbiam pięć dwa dwa, pięć dwa.
Ej, pięć dwa Dębiec jest spoko. A słuchałeś w ogóle pięć dwa Dębiec?
Tak, tak, oni mieli ten kawałek, to my Polacy.
Tak, ale to jest jeden z najbardziej takich popowych i...
Ale bekowy jest, taki mi się wydaje, był śmieszny.
Tylko że wydaje mi się, że niestety duża część odbiorców ich yy, zrozumiała ten kawałek źle. W sensie nie jako, wiesz, yy, bekę i satyrę taką z naszego społeczeństwa, tylko takie tak, dobrze, to my Polacy. A to w ogóle był cytat z tej piosenki, to co mówiłem faktycznie. Oni mają bardzo dużo yy, bardzo dobrych kawałków yy, w warstwie tekstowej. W ogóle Hans jest yy, moim zdaniem świetnym tekściarzem. Yy, te kawałki są wręcz takie poetyckie. Dwóch z ich kawałków e, używałem, e, nie wiem czy legalnie, mam nadzieję, że tak, ponieważ instytucja, w której to robiłem, opłacała za X, w spektaklach.
Myślałem, że na weselu.
Nie, w spektaklach teatralnych. Bardzo fajnie grały w tych spektaklach. Kawałek się nazywa Elektryczność w ciszy. Elektryczność w ciszy wypełnia powietrze, elektromagnetyczne zmysłowe napięcie.
Dobre chwile w ciszy nienachalnie umierają punktualnie, a ja gonię wciąż za nimi, by znów spóźnić się fatalnie.
Nowa...
Polecam, Hirek Wrona.
<laughs> Bo planujemy z nim przyjechać do Bydgoszczy. <laughs> Celujemy właśnie w taką sprzedaż jak dzisiaj. <laughs>
Bo tak fajnie, bo to wygląda, jakbyśmy byli na czyjchś urodzinach po prostu i to jest...
Tak. Tu chcemy, żeby tytuł pasował do warunku. <laughs> Nikt nie, nikt nie będzie krzyczeć, nikt nie musiał krzyczeć, od razu będzie wiadomo, co to za format. Jeszcze Łukasz Wolski z nami przyjedzie, wiemy, że was to nie zachęci, ale pozdrawiamy Łukasza e, serdecznie.
Tak, tak.
Tak.
To będą jakieś takie okolice wakacji, tam lipiec, sierpień, coś takiego, więc jeśli w ogóle po dzisiaj komuś się podobało na tyle, żeby znaleźć nas na social media i nas tam śledzić, to będzie bardzo miło.
<laughs> Bardzo ładnie wcisnąłeś lokowanie produktu swojej mordy tutaj.
Tak. E, tak, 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 bo, bo jeżeli tego nie zrobicie, to też będziemy wiedzieć, bo my mamy tyle tych lajków.
Ponieważ już, już was wszystkich znaleźliśmy w social mediach. <laughs> Będziemy was śledzić, aż wy nas zaczniecie śledzić. <laughs>
No, a poza tym my wiemy, ile mamy lajków. To jest taka liczba, że spokojnie możesz zapamiętać, nie?
Ja nie pamiętam, że wczoraj miałem tysiąc sto czterdzieści osiem.
Mhm.
<laughs>
Słuchaj, ja...
Ja w ogóle musiałem założyć nowy fanpage, czaisz? Musiałem od zera zaczynać. Bo nawet ja myślałem, że coś zrobiłem, że chociaż złamałem jakiś regulamin albo coś, że jestem takim stand-upowym bad boyem. Nie, okazało się, że jest błąd na Facebooku i przez pół roku nie umieli go naprawić, kurwa, i ja zrezygnowałem po prostu z rozmów z supportem. Powiedziałem, że nie warto, bo sam wcześniej pracowałem w takim wsparciu technicznym, więc wiedziałem, jak to się skończy.
O Jesus, no. Czekaj, bo nie wiem, czy tam do nas było, czy tam... Nie, to przy barze koleś mówi.
Nie, no, <laughs> ktoś zamawia piwo.
Nie, nie.
Ja już wiesz, mam takie, co? Ktoś się odezwał? Naprawdę? Podoba się? Podoba się?
O Boże, to do mnie! I przypomniałeś sobie wtedy relacje z rodzicami.
Tam, wydajecie się dość sympatyczną parą, tak? Dobrze mi się wydaje? Czy rodzeństwo? To jakby ja nie oceniam, nie ma, nie ma problemu, nie?
A czy to się wyklucza?
Małżeństwo.
Małżeństwo, okej. A macie jakieś imiona?
O!
Gosia i Tomek.
Gosia i Tomek. Kto jest... Dobra, nieważne. <laughs> Mam wrażenie, że przyszliście równo ze mną do lokalu, albo nawet przede mną. To co macie tyle czasu? A, wow!
A, dzieci u babci, no to oni tu będą siedzieć, aż my nie wyjdziemy stąd dzisiaj.
<laughs> Oni mają jeszcze tam, wiesz, mówią, niech oni wyjdą, wtedy rozsypię koks. I zrobimy tak, jak pan Kazik Staszewski powiedział. Kiedy mówił, dziś mamy troszeczkę kataru, jeśli wiesz, o czym ja mówię. Tak, wiemy, Kazik. Ale tak, puściłem oczko do kamery, bo w tym świetle w chuj będzie widać. Dobra, a rozumiem, że macie dzieci, tak? Czy po prostu zostawiliście inne dzieci babci jakieś, nie?
Własne dzieci.
Spoko, dużo tych dzieci?
Dwójkę.
Dwójka, wow. I co, zostawiacie?
Chcielibyśmy, nie możemy.
Chcieli, okej.
Krzysiek wam bardzo zazdrości, bo to jest teraz tysiąc sześćset złotych na miesiąc.
Nie rekompensuje.
Nie rekompensuje? Widzisz, Krzysiek? Nie warto. A nie rekompensuje dlaczego? A gdybyście mieli powiedzieć, co jest najbardziej uciążliwe, jeśli chodzi o dzieci, poza wszystkimi oczywistymi plusami takiej sytuacji?
Hałas, o, no to tu macie zajebiście dzisiaj, nie? <laughs> I oni, wiesz, oni siedzą tutaj, hej, ktoś krzyczy i mamy wyjebane!
Tu na stand-upie jest najciszej.
Tak, tak, tak.
To jest dobra rekomendacja naszych występów. A czy ktoś z was jest może spoza Bydgoszczy?
O, a skąd przyjechaliście?
Brusy.
Brusy. Kurczę, nie byliście czasem na Mieszku w Toruniu?
Połowie drogi do Gdańska.
To idealnie potwierdza, jak niewiele osób cię śledzi, że ty rozpoznajesz swoich fanów.
Co robicie w tych Brusach?
Mieszkamy, pracujemy.
Bo taki jesteś bardzo tajemniczy, nie? To co na przykład robisz?
Ja jestem akurat elektronikiem.
To co robisz tak? W sensie, żebym zrozumiał.
Produkcja obwodów drukowanych.
Produkcja obwodów?
Drukowanych. To są te zielone płyteczki w telewizorach.
Dru- A to nie jest tak, że po prostu drukujesz zdjęcia na H P ku, nie? I tam, że zobacz, zrobiłem obwód.
Dla mnie zawsze takie urokliwe i słodkie jest twoje niezrozumienie technicznych tematów, że ty potrafisz z prostej rzeczy zrobić tak w chuj skomplikowaną, że faktycznie ja nawet nie rozumiem, jak rozumiałem wcześniej.
No, no ale co, to czekaj, to ty robisz takiego, robisz taki realny obwód, czy tylko plany robisz?
Nie, od, od projektu do wykonania.
Czyli cały proces zamykasz.
Od wiercenia, trawienie, malowanie, trawienie miedzi.
Okej. Od czego? Wie, wierci się obwód?
Jak Krzysiek usłyszał trawienie, to mam mózg rozjebany. Jak elektronika trawienie, o chuj chodzi, co?
To ty, może on...
Te płytki lądują w pizzy, o co?
To wiesz co, to on robi te rury do gastroskopii, jak to trzeba strawić, nie? <laughs>
Co przy tej wizycie urzekło cię w Bydgoszczy najbardziej?
Widziałem centrum erotyczne, to jest zawsze bardzo ciekawe. Teraz jesteśmy w pizzerii i zamówiłem sobie flaczki. To jest dość urzekające. Jestem ciekaw, powiedziano, że są dobre. Ale myślę, co ja jeszcze jadłem w Bydgoszczy? Co to było?
A wiesz, że to nie musi być jedzenie, może być coś, co urzekło cię, a nie jest jedzeniowe.
Ja wiem, ale ja przez japę poznaję rzeczy najczęściej.
Przez japę?
Tak, no.
O, Krzysiek poznaje rzeczy przez japę. Czy tak poznałeś swoją miłość życia?
Tak, no rozmawialiśmy, tak, więc to jest ważne. Bardzo regionalna bydgoska kuchnia, Manekin, polecam. Regionalne dania z Bydgoszczy, świetne.
Czy ty teraz... A to nie jest sieciówka manekin?
Nieprawda. Nawet jeśli to oferuje dania bydgoskie.
A to nie są jakieś makarony i tak dalej?
Bydgo- bydgoskie. Dziękuję bardzo.
Wow.
Tak zwany bydgoski wrzątek.
<laughs> Przez cały dzień dzisiaj się czułem jak taki wymięty worek, bez energii totalnie.
Mówisz o worku mosznowym?
Tak, i przed, miałem dwa występy dzisiaj, ponieważ występowałem na supporcie z Leją i teraz mieliśmy razem występ. Przez cały dzień się czułem okropnie, w ogóle nie miałem energii, zero. A teraz nagle o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści, kiedy tej energii do niczego nie potrzebuję, <laughs> nagle jestem pełen życia. I myślę, że y, to potrwa chwilę i jak już będę jechał samochodem do Gniezna, y, gdzie mam nocleg, to będę miał totalny zjazd i będę musiał sobie, wiesz, puszczać muzykę na maksa i dopijać energetykiem i katować swoje serce do granic możliwości, żeby tylko e, zmieścić w nim trochę życia i miłość do mojej żony, którą serdecznie pozdrawiam.
A wiesz, że efekty kokainy mogą być długoterminowo terminowo negatywne?
A kokainę?
Mhm.
No tak, dlatego biorę ją cały czas.
Sprytnie.
Żeby <laughs> mieć tylko krótkoterminowy efekt.
Polecamy.
Ty miałeś gastroskopię?
Jeszcze nie.
Nie miałeś?
Jeszcze nie.
Ile ty masz lat?
Nie miałem. trzydzieści sześć.
No to powinien się zrobić to i to.
Po co?
Po co? No żeby przeżyć niesamowite doświadczenie.
Nie, nie. Mi już, ja już u proktologa zaliczyłem wszystkie bazy naraz to.
Jak? No miałeś kolonoskopię?
Nie wiem, czy to się liczy, bo byłem u gościa, który miał naprawdę długie paluchy. To <laughs> w sumie...
A miał na końcu kamerę?
No nie, no mam nadzieję, że to tylko dla nas zostało, to co tam się działo. A tam jeszcze, no kochani, jesteśmy w trakcie badania, zaraz pokażę wam, jak wyglądają polipy, <laughs> nie? I tam, dawajcie donaty, to pogrzebie. <laughs>
Dobra, ej, a to zróbmy może taki jakby e, zajawkę tego litości, które będziemy robić, jak tu przyjedziemy następnym razem. E, I możemy spróbować jako e, dwaj, wiadomo, heteroseksualni specjaliści od tematów kurwa wszystkich.
Patrz, fajnie, że oni wchodzą, rozglądają się, widzą nas i wybierają inny pokój, nie? To jest wspaniałe, naprawdę. To, to się właśnie stary dzieje, zobacz.
<laughs> Stary, szczerze?
Patrzy i, mm, i spierdala.
Nie, nie, nie. Ja widziałem jedną sytuację innego typu. Ktoś wszedł i zajebał dwa krzesła. To było najbardziej motywujące, takie. Przynajmniej daliśmy coś komuś. Tego wieczora.
Tak, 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 tak.
A ma ktoś z was jakiś taki problem e, niesamowity, który chciałby rozwiązać? My spróbujemy w pięć minut to kurwa zrobić.
Czekaj, czekaj, one teraz tak, tam jest zajęte, patrzą na nas i tak podejmą decyzję, że nie, spierdalamy, nie? To nie, to nie warto.
Hej, jak chcecie wejść, to możecie, to nie jest tak, że...
Tak, tak, tak. Jedyny koszt siedzenia tutaj, trzeba nas słuchać, naprawdę.
Tak, ostatnie pięć minut jest za darmo. <laughs>
Wy, patrz, będą tam stały i się do mnie, że... <laughs>
Ale to jest fajne, bo jest między nami jakaś relacja, wiesz, cały czas stoją, jeszcze nie odeszli.
Tak, tak. No, jest taka relacja, że tam, dobra, wyczekamy was, kurwa. My tu mieszkamy, wiemy, że musicie stąd spierdalać w jakimś skończonym czasie, nie?
Słuchajcie, ten, ten event się nie skończy. <laughs> Oni zostawili dzieci w domu i kurwa będziemy tu siedzieć, <laughs> aż im się znudzi. <laughs>
Śmiało, śmiało. Wzrośnie nam widownia o połowę, jak siądziecie, naprawdę.
No teraz faktycznie jest to już prawda. <laughs> No co ja wam powiem, no i tak jest dobrze, no.
Tam wydaje mi się, że siedzi dość sympatyczna para. Siedziałem obok... A, do, to, to sorry, to sorry, to sorry, sorry.
Jak ci... Jezu.
<laughs>
To był bardzo kulturalny sposób, żeby ci powiedzieć, żebyś się kurwa do nich nie odzywał.
Tak, tak. Dobrze, dobrze, dobrze.
Kolego, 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 nie jesteśmy sympatyczni. <laughs> Także uważaj.
Co chcę wiedzieć? No to co taki nerwowy jesteś, chciałbym wiedzieć. Co się dzieje? W sensie, okej, wiem, że mieszkasz w Bydgoszczy, a to daję, a nie?
Krzysiek, gość po prostu siedzi w takim miejscu, że nie jest w stanie wyjść, wiesz. Zakleszczyły ich dwie inne pary i...
No, no, no.
Boże.
Przepraszam sobie, nie dwie inne pary.
O Jezu!
To, o, dobra, dobra. <laughs> Już zantagonizowałeś całą publikę.
Słuchajcie, no, zro zrobiłem, za zrobiłem założenie, co wam powiem, chłopaki. Wyglądaliście razem świetnie, ale...
<laughs>
I dalej tak jest, tylko wiem już, że nie jesteście parą.
I potem, potem wiesz, wyjdą i mówiłem ci, że się domyślam, kurwa. Mogłeś chociaż...
Bydgoszcz, Bydgoszcz nie jest na to gotowa!
<laughs> Mogłeś trzymać ręce na stoliku przynajmniej.
Wow. No słuchaj, ta ręka na kolanie to był przypadek. No, myślałem, że to piwo, rozumiesz? Myślałem, że to browar.
Czekaj, bo następna osoba wchodzi, ocenia, myśli sobie, no o!
Bardzo ładne.
<laughs> I sobie idzie.
Bardzo fajne.
Dobra, ale e, chciałbym się dowiedzieć w ogóle, bo jesteście z Bydgoszczy? Tak. Dobra, i jak bardzo z Bydgoszczy?
No nie bardzo, bo mieszkałem pod Bydgoszczą.
A, okej. Też w Brusach, czy?
Nie, to troszeczkę dalej.
Mhm.
Brusy także.
Okej.
Do, do Brus stąd jest kawał drogi, więc...
A co to znaczy? Po...
Okej.
Czyli czekaj, wy mieszkacie dalej czy bliżej, bo się zgubiłem.
Nie, bliżej, bliżej. Brusy są dosyć daleko, także. To zupełnie nie w tą stronę, także.
Dobra, a możesz zdradzić gdzie? Czy to jest jakaś tajna baza wojskowa i tak dalej?
Dość tajna, ale mogę zdradzić gdzie.
Okej. No, no, no.
Przyłęki.
Przyłęki, dobra. Mówi, to jest prawdziwa miejscowość, czy zmyślił? Fajnie, tak.
<laughs> Fajnie, że ktoś nie wie.
Ludzie z Bydgoszcz nie wie, Brusy, mhm.
Co wy jesteście, że nie wiecie?
<laughs>
Zielonka, Przyłęki, Ciele, nie, nie wiecie gdzie?
Ale to jest fajne.
Czekaj, czekaj, Ciele? Jest miejscowość Ciele?
Obok, obok Przyłęk.
Obok Przyłęki jest Ciele.
Dobra, a jest miejscowość Krowa?
Ale, ale to jest... Ja teraz się bardzo zgubiłem, kto z nami rozmawia, a kto nas próbuje zrobić w chuja. <laughs> Bardzo.
Ale to jest cała prawda.
Okej.
Szczerze, to ja y, kiedyś miałem taki okres w życiu, że bardzo chciałem spróbować kokainy, a nigdy tego nie zrobiłem. I nie żałuję.
Jak myślisz, co cię powstrzymuje?
Przed spróbowaniem kokainy? Znaczy teraz to już po prostu nie chcę, a wtedy powstrzymywało mnie to, że jestem osobą, która się uzależnia od rzeczy szybko i po prostu bałem się, że się uzależnię od kokainy od razu.
Mhm.
Bo, bo przeczytałem, że można się uzależnić nawet po jednym razie i stwierdziłem, że, że nie chcę ryzykować.
Mhm.
Bardzo szybko się uzależniałem od używek i dlatego też, wiesz, zrezygnowałem z alkoholu i wszystkich w ogóle takich e, około narkotykowych rzeczy, no bo nie jest to dla mnie. Ja jestem, wiesz, osobą, która nie powinna się z tym bawić.
A jaka była najpodlejsza rzecz, jakiej próbowałeś?
Barmańska cytrynówka. Albo wino marki Cavalier. Coś z tych dwóch rzeczy. Ale wydaje mi się, że barmańska cytrynówka, bo też piłem ją w bardzo podłych warunkach, to znaczy przed imprezami, na które chodziłem, kiedyś tam na jakieś, wiesz, takie dancingi typu techno, drum and bass i lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, to wszystko w jednym budynku. Kiedyś była taka imprezownia, nazywała się Wielopole w Krakowie. Na Wielopolu tam było kilka knajp. Kicz, Caryca, Łubudubu i Off Centrum. Jednej nocy mogłeś spróbować wachlarza całego stylów muzycznych. Zaczynało się od, od kiczu, bo tam była taka muzyka najbardziej chyba taka przystępna generalnie dla wszystkich. Później nie, zaczynałem od Carycy, bo w Carycy była taka muzyka, która mi się najbardziej podobała. Później byłem bardziej pijany, przechodziłem do kiczu, jeszcze bardziej. Przechodziłem do tego Off Centrum, bo tam była taka, wiesz, taka e, rąbanka typowa, a kończyłem w Łubudubu, bo nostalgia, lata dziewięćdziesiąte, wiesz, taka muzyka, a później kończyło się upiciem na smutno, ostatecznie i powrotem do domu na nogach poprzez Hamburger Max, w którym był paskudny najbardziej hamburger, jaki może być, czyli taki, wiesz, bochen chleba przekrojony na pół, tam wrzucone najtańsze, Podlejsze burgery z, z hipermarketu i to zalane, żeby nie było, nie, przepraszam, jeszcze zasypane kapustą pekińską i zalane keczupem najpodlejszym i majonezem.
Dobra, to jak tam u was jest w, w cielu, nie w cielu, w tym, w Przyłękach?
Przyłęka. Cisza i spokój.
Cisza i spokój.
Dokładnie tak jak tutaj, powiem ci. Wow.
No dobra, bo e, a pracujesz w Bydgoszczy czy tam w Przyłęku?
Bydgoszczy, Bydgoszczy.
I można wiedzieć, co, czym się trudnisz na co dzień?
Jestem stolarzem.
Jesteś wow! I zna...
Nie wow.
i...
I to jest zawód, który Krzysiek rozumie, kurwa, nie jakieś obwody, płytki, trawienie, kurwa.
Ta, nie! Wiesz co? Nie. Ja jestem w szoku, że jest stolarz, który znalazł na coś termin po prostu. Nie, nie.
Na to mam czas. Gorzej z klientami.
Nie. Nie, śmieję się, bo mój brat teraz zamawiał rzeczy u stolarza i tam, wiesz, tak z rocznym wyprzedzeniem trzeba. Bo teraz wydaje mi się, stolarze mają taki renesans, jeśli chodzi o te meble kraftowe i tak dalej.
Nie zupełnie, ale, ale nie jest źle.
Co są meble kraftowe?
No takie, że nie jedziesz do Ikea, czy tam kurwa Bodzio meble, nie?
No wszystko się mówi kraftowe teraz.
To jedziesz do Filipa i mówisz, Filip, zrób mi stół. Filip mówi, nie mam terminów, nie? I ty tam potem zapłacę ci więcej, Filip. I on mówi, no to dobra, to co byś chciał?
No to czekaj, przetestujmy to. Filip, zrób mi stół.
Ni chuja nie robię stołu.
No inaczej jest niż mówiłeś, kurwa.
Widzisz? <laughs> A, czy, a czym, w czym się specjalizujesz?
Raczej kuchnię, garderoby, zabudowę.
Czekaj, robisz kuchnię?
Jak to kuchnię bez stołu? Filip.
Stół to nie kuchnia.
A, no tak, bo to są te...
Ale wyspę ci pierdolę.
Wyspa mogę ci pierdolić.
To słuchaj, a zrobisz mi wyspę z nogami?
Nie ma problemu. Nawet może być na kółkach.
Wow! Wyspa na kółkach, to to byłoby spoko.
Ale powiem ci, że ja odkąd mam wyspę, to dużo bardziej mi się podoba moja kuchnia. Jest taka...
Musisz mieć dużą kuchnię.
To ile ty masz? No.
Dużą? Nie.
Tomek tak naprawdę mówi, o mam wyspę, a ma kurwa wysoki taboret i tyle.
Z pleksą.
No, bo jest wyspa, na której mogę usiąść.
Z pleksu. A tak z ciekawości, Filip, masz wszystkie paluchy?
Tak.
Ja pierdolę.
Nie, okej, stary. U mnie w miejscowości był jeden stolarz, który naprawdę dużo chlał i miał tylko kciuka i jeden środkowy palec. On miał rękę jak ludzik Lego, nie? Miał taką zgrubiałego palucha tutaj, serio.
Macie troszeczkę teraz, że tak powiem, jakby zły obraz tego, bo w tej chwili stolarz tak naprawdę to rzadko kiedy w ogóle stoi przy pile. No ja piłę to tylko widzę, jak chodzę odbierać elementy. No, generalnie zamawiam je gotowe, przywożą mi, ja to skręcam, wrzucam to do klienta, dziękuję, do widzenia, kasuję, cześć.
Myślałem, że... Okej.
Czy czekaj, kurwa, Filip, ty powiedziałeś, że jesteś stolarzem, a skręcasz meble z Ikei?
Tyle, tyle mam wspólnego. No, tak to wygląda.
Okay.
Ja, ja byłem stolarzem, kurwa, przez dziesięć dni w zeszłym roku.
Normalnie.
Także wiesz.
Dobra, kogo tu jeszcze nie zagadaliśmy? E, tamtą dwójkę na samym końcu? Was chyba jeszcze nie zagadywaliśmy, nie?
My jesteśmy tacy z doskoku.
Tak, tak, widziałem właśnie.
Właśnie, o.
Tęskniliśmy za supportem od Lei.
<laughs>
Poważnie? Nice.
Na prowadzeniu Alan Pakosz, na supporcie Tomek Machnicki, który musiał uciekać, bo miał dzisiaj drugi występ w Bydgoszczy, także możecie jeszcze zdążyć na jego występ, jeżeli sobie wyjdziecie teraz, traficie na końcówkę, którą właśnie tu słyszeliście. I od nas to było tyle. Dziękuję bardzo, trzymajcie się Bydgoszcz, na razie, do zobaczenia, cześć.
Widziałeś, Krzysiek? To są prawdziwi fani, a nie?
<laughs>
My po prostu tropem podążaliśmy z powrotem, nie?
Wow, nice. O kurde.
Spoko, spoko. I jak, jak, jak Lei poszło?
Fajnie.
Fajnie.
Ale support lepszy, co nie?
<laughs> Właśnie. Le, u Lei fajnie, ale to na ciebie przyszło dwa razy, nie?
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Jakby... Ale to jest ciekawe, że ja zażartowałem, że tak będzie i naprawdę tak jest. <laughs> Coś niesamowitego.
Albo w Bydgoszczy tak rzadko coś się dzieje, że jak jest, to już chcą to wykręcić do cna, jak cytrynę po prostu.
Wow. No to co? Taki nostalgiczny fragment na koniec.
Spoko, a to jeszcze czekaj, to jeszcze, to jeszcze dopytamy. E, jak wam się podobał Alan Pakosz dzisiaj?
Zajebisty, Krzysiek. <laughs> Zostaw Alana.
Nie, chcę, chcę złą opinię na, na o który to był, nie? To...
Słuchajcie, ale nie byliście na występie Krzyśka, więc Krzysiek zrobił swój materiał jeszcze raz, specjalnie dla was. <laughs>
I jedziemy, pełne czterdzieści.
No co, mamy coś jeszcze, Krzysiek, czy zostawimy już ludzi w spokoju i idziemy na wyjście na pięć?
Nie, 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 to im chcę powiedzieć, że słuchajcie, jak jesteście takie stand-upowe wariaty, że chodzicie dwa razy na tego samego chłopa, co nawet nie jest na plakacie.
Ale Krzysiek, ty masz świadomość, że oni tu są przez przypadek, że to nie jest tak, że naprawdę podążali kurwa za mną.
Nie psuj! Kurwa, nie, byłoby do nagrania, <laughs> naprawdę, ale okej.
No to, wy, to wytnę. Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostry kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo szybko zmyka.
Jeszcze raz. Jak jesteście takie wariaty stand-upowe, <laughs> że przychodzicie dwa razy na Tomka,
Ojej, niesamowite! Przyszli specjalnie dla mnie!
drugi raz, mimo tego, że kupili droższy bilet, e, to wiecie, że będziemy w Bydgoszczy drugi raz w okolicach wakacji. Najprawdopodobniej nie w tym lokalu, ale będziemy.
Tak, będziemy z tym, bo wy mogliście tego nie słyszeć, będziemy z formatem Litości, który jest no śmieszny, fajny, super polecony.
Już znalazłam na YouTube, jak będzie fajnie, to przyjdziemy.
<laughs> Dobra, dobra.
Wow, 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 wow. Poczęty miał dzisiaj w ogóle przyjść, ale napisał mi, że ma mnie w dupie i nie przyjdzie, więc... Tak, no. A pomyślałem, przynajmniej szczery jest.
Wow.
To.
No tak, szczerość tak.
Nie. Dał zajebiste, dał zajebiste usprawiedliwienie. Powiedział, powiedział, że wiesz co, Krzysiek, miałem przyjść, ale jednak planszówki. <laughs> Więc przegrałem z jakimś budowaniem hotelu w Eurobiznesie.
Krzysiek, ja mam cię w dupie, mimo tego tu jestem. <laughs>
O! Oni nawet nie wiedzieli, gdzie nas mają i tak przyszli.
Nie wiedzieliśmy, że będą planszówki.
<laughs> Będę, ja będę.
Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia w przyszłości.